Apokalipsa według świętego Jana, rozdział dwudziesty drugi, werset siedemnasty. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnice Ewangelii.
Niewiasto. Psalm z dwudziestego pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku. Niewiasto, co przez Syna Synowi matką dana. Serce Twoje nowym domem Jego. Dla Niego jesteś tajemnicą zarania w miłości Pana, miłością Pana. Święta Dziewico, blaskiem Bożym jaśnieje Twe lico. Tyś, niewiasto, doskonałym naczyniem Boga. Życie z Ciebie czerpią synowie Twoi. Oblubienico, Boga rodzico, Tyś z głębi tajemnic studni czerpiesz, czerpakiem życia, z życia oblubieńca, Syna, gdzie źródła wód rajskich przyczyna się poczyna. To Syn Boga naczyniem doskonałym, czerpakiem po brzegi Ojca życiem wypełnionym. W nim Boga wychwala miriady anielskich zastępów, ze wszystkimi świętymi Pana, synowie niewiasty, posłańcy pańscy, dla świata jesteście wody życia czerpakami pełnymi. Dla pragnień ciała ogłaszenia i nadziei w wierze do chwały Boga dusz uniesienia. Czas nastał ich panowania w imię Pana, to synowie pańscy przez Syna synami matce dani, dziedzicami chwały są posłańcami. Niewiasta, która porodziła mężczyznę. W Apokalipsie świętego Jana, rozdział dwunasty, jest mowa o niewieście obleczonej w słońce, która pod stopami ma księżyc, a wokół głowy wieniec z dwunastu gwiazd. Jest nią święta Maria Matka Boża. Od wersetu szóstego opis obejmuje okres, w którym Jezus Chrystus rozpoczyna publiczną działalność, która trwała według Apokalipsy, rozdział trzynasty, czterdzieści dwa miesiące, to jest trzy i pół roku. Ten werset może być niezrozumiały, ale gdy zrozumiemy słowa Piłata skierowane do Chrystusa, który mówi, że może go uwolnić czy skazać. Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty. Jezus odpowiedział: nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry.
Jezus Chrystus jest Bogiem, ma władzę nad wszystkim. Nie może się ostać bestia w Jego obecności, gdyby nie dano jej możliwości przetrwania czterdziestu dwóch miesięcy do czasu ukrzyżowania. Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwunasty. Teraz odbywa się sąd nad tym światem, teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To powiedział, zaznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. W rozdziale dwunastym Apokalipsy Świętego Jana także podany jest ten sam okres czasu wyrażony w dniach. Jest to tysiąc dwieście sześćdziesiąt i także jest to trzy i pół roku. Święta Maria Matka Boża jest bardzo ważna w dziele odkupienia, dlatego jest przygotowane przez Boga miejsce. Apokalipsa dwanaście. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga, aby ją tam żywiono przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. Tam jest ukryta przed smokiem szatanem. Gdy Jezus Chrystus zwiastuje Królestwo Boże, Jego matka nie bierze aktywnego udziału w tym dziele oprócz kilku wątków. Wesele w Kanie Galilejskiej to jest Ewangelia według świętego Jana, rozdział drugi i Ewangelia świętego Mateusza, rozdział dwunasty. Poniżej w wersetach opisane jest uwolnienie ludzkości od grzechu pierworodnego, strącenie szatana. Jezus Chrystus cierpi i umiera na krzyżu, uwalniając i usprawiedliwiając człowieka. Przed śmiercią mówi: Matko, oto syn Twój. Do Jana, umiłowanego ucznia, mówi: Synu, oto matka Twoja. W tym czasie ujawnione jest dzieło zbawcze Matki Bożej, o którym nie wiedział diabeł, bo był skupiony na nienawiści do Jezusa Chrystusa. Ona była ukryta, chroniona przez Boga do dzieła nowej Ewy, wypełnienia prawa. Apokalipsa dwanaście. I nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł i już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie.
I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Bo oskarżyciel braci naszych został strącony. Ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym, a oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali dusz swych aż do śmierci. A kiedy ujrzał smok, że został strącony na ziemię, począł ścigać niewiastę, która porodziła mężczyznę. I dano niewieście dwa skrzydła orła wielkiego, by na pustynię leciała na swoje miejsce, gdzie jest żywiona przez czas, czasy i połowę czasu, z dala od węża. Porodziła mężczyzna jest odniesieniem do posłania przez Boga Adama, aby wydobyć z udręczenia stworzenie. List do Rzymian osiem. Bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Jezus Chrystus jest nowym Adamem, a święta Maria Matka Boża jest nową Ewą. I Jan, umiłowany uczeń Jezusa Chrystusa, jest Synem Bożym z mocy Ducha Świętego i jednocześnie jest doskonałym stworzeniem, które zradza Matka Boża, nowa Ewa i w którym to jest pełnia Ojca. Z tą pełnią posłał Bóg Adama i Ewę do stworzenia. To zadanie dopiero wypełnił Jezus Chrystus i święta Maria Matka Boża. Grzechu pierworodnego, który powstał przez nieposłuszeństwo Adama i Ewy, już nie ma. Apokalipsa dwanaście. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa. I rozgniewał się smok na niewiastę i odszedł rozpocząć walkę z resztą jej potomstwa i z tymi, co strzegą przykazań Boga i mając świadectwo Jezusa. I nie umiłowali dusz swych aż do śmierci.
List do Tymoteusza dwa. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który wydał siebie samego na okup za wszystkich jako świadectwo we właściwym czasie. I ze względu na nie ja zostałem ustanowiony głosicielem i apostołem. Mówię prawdę, nie kłamię, nauczycielem pogan we wierze i prawdzie. List do Kolosan, rozdział pierwszy. Tajemnica ta, ukryta od wieków i pokoleń, teraz została objawiona Jego świętym, którym Bóg zechciał oznajmić, jak wielkie jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród pogan. Jest nią Chrystus pośród was, nadzieja chwały. Jego to głosimy, upominając każdego człowieka i ucząc każdego człowieka z całą mądrością, aby każdego człowieka okazać doskonałym w Chrystusie. Po to właśnie się trudzę, walcząc Jego mocą, która potężnie działa we mnie. Fragmenty wykładu z dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku.